Siemandero, elo elo, z tej strony Danielo trzy dwa zero i w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Red Ball cztery, huhu! Aha, i widzowie, niestety poruszająca wiadomość, gramy bez Darka, ponieważ Darka boli głowa, Darek się przeziębił, no i no, gramy bez Darka, nie? Ale dzisiaj gramy w Red Ball cztery, zostawcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście kolegami nuba, no. Więc widzowie, piękna gierka. Zaczynamy. No już zaczęliśmy. E, dobra. Gwiazdeczka, cyk, pyk. Gwia... Mm. I kolejna gwiazdeczka. Wchodzimy tu, tu i juhu. Już kolejny level. Ups. Dobra, leci. Gwiazdeczka, cyk, pyk. Pięknie, dwie gwiazdeczki. Uuu. Tu jest głupi kwadrat. Nie lubimy tego kwadrata. A, nieważne. Musimy to przejść, widzowie. O, zapadło się i gwiazdki. Aha, wziąłem gwiazdki, a myślałem, że nieważne, nieważne. E, dobra, przechodzimy do następnego levela. Żwip. U, było trochę ciężko, ale wow, nie przeszkodzi. Ale wyjumpiłem. Wy, wyjumbiliśmy, widzowie. Dobra, trzeba teraz zrobić to, co zawsze, czyli go zgnieść, tą kulkę opanować. Yy, dobra, jeszcze raz, bo źle ją opanowałem. Znaczy to ten kamień, ten głaz, jak kto lubi to nazywać. O, no i wskakujemy dalej. Checkpoincik, no, wskacz tam. Dobra, kamień, kamień, o, wskoczyłem. Checkpoincik i, i od razu źle zrobię. Powinienem zjechać. Ale widzowie, tak pięknie poszło, nie? Nawet idealnie, po prostu wyskoczyłem i go zgniotłem, więc uuu, piękność. Idziemy dalej, widzowie. Przepraszam was za reklamę, bardzo was przepraszam, bardzo was. Widzowie, bardzo was przepraszam, przepraszam YouTube, przepraszam za tą reklamę, ale to przez przypadek, bardzo przepraszam. E, widzowie, bardzo przepraszam za reklamę, bardzo przepraszam i to serio bardzo przepraszam, ale no, lecimy. Okej. <sighs> Okay. Więc tak, wskakujemy, gwiazdeczkę bierzemy. Bierz tą gwiazdę, no. Blind. O, trzeba jeszcze go walnąć. Dobra.
Mm, nie było tematu. Ej, widzowie, przepraszam, że, się, że tak. O, i piękny checkpointik. I zajebongo. Tak jak to Darek mówi, widzowie. Zajebongo. Teraz trzeba tamtego knypa zrzucić. Yy, no, jedziesz. I ja jestem twardszy od ciebie. Dobra, knyp już tam umarł, a my przechodzimy. Uuu, widzę. Dalej. Secret, secret. Udało się? No, niespodziewane. Dobra, trzeba tego typa zgnieść i zrobić to, co zawsze się tu robi. Czyli gwiazdę zebrać! Czyli gwiazdę zebrać i polecieć dalej. No. I przechodzimy do... Uuu, byk tu jest, widzowie. Byka się boimy. Mm. No, tak jest najprościej. Chodź tu, byczku. Byczku, byczku, witch, witch, bitch. A, wyjdź! Uuu, widzowie, ale bym był y, zginiulec normalnie, bym zginął. A powspinam się na tym, nie da się <laughs> chyba. Y, nieważne. Oczywiście Daniel to oczywiście, że bugi będą, więc zobaczcie. O, widzicie? Spiąłem się przed chwilą. E, nieważne. Dobra, i teraz sprint. Wow! Wow! E, to było dobre nawet. E, dobra, teraz na wagonik. Piękny cyk, pyk. Jedziemy. I zaraz walniemy w ścianę. Dobra. Jedź tu, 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 bo potrzebuję skrzynkę. Wii, wii, wii. I widzowie, cyk, pyk, myk, kyk. Wystarczy wskoczyć, skoczyć i przechodzić. I dalej się kręcimy, już się nie kręcimy. Trzeba teraz tego byka załatwić. I teraz się zmienił w tego potworka. Małego, ciupineczkowego. A widzowie, w ogóle byłem na wakacjach. Byłem w zoo, byłem wszędzie, w Legendii, wszędzie. Znaczy nie ma czegoś takiego jak Legendia, jest tylko... A, nieważne. <coughs> Walną mnie. I ten typ. No widzowie, byłem na wakacjach, wszystko było git, pyk. Były moje urodziny i no. Piszcie, Hej, nieważne. I przez to właśnie, widzowie, nie nagrywałem bardzo dużo odcinków, ponieważ, no wiecie, urodziny, wszystko, wszystkie atrakcje, wszystko. Tak przerzuciłem, no bo wakacje są w końcu, ten obóz. dziesięć dni nie nagrywania, to, a to jeszcze było, jak Darek był hamem. Ale Darek już nie jest hamem, Darek teraz jest prosem i bossem. Pamiętajcie, widzowie. Ja oczywiście też. Ej, uuu, ale mnie przestraszył ten amasz za swoje. A w ogóle, widzowie, to ja gram na V R-ze, dlatego mnie on przestraszył. Żartuję, nie gram na V R-ze, gram sobie normalnie na fonie. Co? Nie może? Co ty pisałeś? No. Shit. Wow, widzowie, normalnie pięknie. Dobra, teraz tą skrzyneczkę się rozpędzić i ją wskoczyć na ten wagonik. Bo ja nie zapanowałem, nie? I bym tam wpadł do kanionu normalnie, widzowie. Na wiatraczek po gwiazdeczkę i, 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 i dalej. I utylizuj. Ui. Wow, widzowie, jakiego sprinta dostaliśmy i go nie zabiliśmy. Au! O ty! Ha, tak się traktuje złych ludzi. Oczywiście nie mówię o prawdziwych ludziach, tylko o potworach. Mm, co? Mm, mm. Pewnie, że... Mm. Bo tak ta minka pokazała, że... Mm, bo mi spadło to... Uuu, dobra. A przy okazji tego typa zabiję. No chodź tu, dawaj na klepę, no. Kto jest lepszy? Cyk myk. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Aha, zostawcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście kolegami nuba. Juhu. Teraz muszę to poharywować. Poherwować. E, jeśli tak to mogę nazwać. Poherwować. Ta. I wyskoczyć. No. I teraz krzyknąć. U, widzowie, już tylko trzy życia, dwa życia. O, o, jedno życie. Będę musiał czekać. No, a nie, kupię se tam. Wow! Widzieliście to? Dotkłem wody i żyję! To jest właśnie moc prosa Daniela. Jene! Bo jak nie doceniasz tej mocy, to jesteś skenera. No. Nie!
Eee. Dobra, widzowie, musiałem wydać dwa euro, ale mam pięć żyć, więc no. Sprawa zaskakująca. Dobra, e, już może nie zbieram tej gwiazdki, no tak będzie lepiej, bo poległem na niej. I to nie chcę mówić jak. I tutaj będzie wiatraczek, no już jest wiatraczek, znaczy, no takie koło! Dobra, jest gites. Gites, nie chciało mi się oglądać reklamy, dlatego kupiłem za dwa euro, widzowie. No, polityka Daniela. Znaczy nie polityka, tylko oszczędności Daniela. Tak to właśnie ma wyglądać. Ui, ui. Wszystko kupuję w marne i parne, carne. Yy, od nowa, ponieważ wtedy się życia restartują. Yy, jakby coś, jestem prosem. Oczywiście Darek też. Wow! Oceniajcie w komentarzach! Tylko nie wiem co oceniajcie. Yy, dajcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście kolegami nuba. Musi tu przyjść ten typ, wtedy będzie łatwiej. No, nareszcie. I teraz, i teraz! Dobra, udało się. I on się teraz tu zgniecie. I teraz pięknie. To było piękne. To było takie zwykłe. Żartuję. I na końcu! A, myślałem, że zbiorę gwiazdkę, ale... E, takie życie. Ej ty, chodź tu! No, gwiazda jest i pięknie. Uuu, teraz jak ten kamor po... Jak, widzowie, jak ten kamor poleci, to będzie satysfakcja, żri. Yy, widzieliście? Wyskoczyłem w kosmos. Yy, nara. <laughs> Tego byka jeszcze tego minąłem, tak ciupi. Widzowie, level, który jest impossible łatwy. Tak to można nazwać? Mam nadzieję. Tylko nie jedź ty kardzie beze mnie. Bo muszę ci pomóc. Żmik. Dobra. No i wchodzimy. A ty byku. A, mam cię na hita. O ty, o ty. Masz. Za swoje czyny. Masz za swoje. Ej, gwiazdeczka. Piękny, cyk myk. Normalnie widzowie. Cyk myk. Cmom. I teraz go pięknie.
I trzeba sobie... Uuu, tu już jest level bossa, widzowie. E, od nowa. I idziemy do bossa, nie? Widzowie, jak to każdy powiedział. E, boss łatwy, czyli oczywiście Darek! Żartowałem. E, I się nie... Nie, nie powiem co. I się nie... E, mam nadzieję, że nie słyszeliście. Nie? Mam nadzieję, bo powiedziałem to po cichu, więc... Mam nadzieję, że nie usłyszeliście. No i tyle. Dobra, teraz trzeba tego chłopa zgnieść. I tu już będziemy przy bossie. I będzie boss, widzowie, czyli najgorsza rzecz, której nikt nienawidzi. Ty, o. S. E, widzowie, przejażdżka z panem wkurzonym. Co? Co? Dostałeś klapsa i co? O. No nie, mogłem go walnąć. O. I masz ze swoje. Pamiętajcie, widzowie, Red Ball cztery przeszłem już milionami razy, więc wiem, jak w to się gra. Na spokojnie. Tu wyleci potwór. Później wylecą dwa potwory. Mówię wam, że ja znam tą grę. Teraz wylecą dwa, więc skryj się. No. A teraz wylecą chyba dwa byki. Chwilę, chwilę. No, chyba dwa byki wylecą, nie? Czy jeden byk? No, dwa. I ja je tak zawsze y, tak prowokuję, ale zaczynam od jednego do drugiego! Nieważne. O, ty, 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 ty. No i teraz etap, który jest najłatwiejszy, czyli ten e, boss, który się tak rusza. To jest, widzowie, pamiętajcie, że najłatwiejsze i dostał klapsa. Nie powiem w co. O, o, nareszcie. Ty potworze, jak ci zajumie, nie? No, jakieś jaja tych potworów normalnie. O, zin, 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 widzowie, zarąbiście, no. Ej, ja was żegnam, to by było na tyle i pa, pa.